Uno momento, my friendo.
Ja pierdzielę.
Czemu tu się zapis z live'a zrobił?
Czemu...
Dobra, Tomek, dawaj ready.
Ja pierdzielę, dawajcie wszyscy tańczą.
Ej, czemu u mnie jest osie... Czemu u mnie mam osiemdziesiąty level karnetu?
To ja mam osiemdziesiąty.
A który masz?
No wiem właśnie. O.
On ma czterdziesty czwarty.
Dobra, Dobra, teraz działa, dobra, nice.
Filipe, weź mi kup ten... Yy, karnet. O, momencik, momencik. Okej, dzięki. Ja zaraz wracam.
Tomek, daj ready. Czemu on nie dał ready? A gdzieś poszedł. Więc zaraz mnie szlak trafi. Ej, Filip, ale ładny.
Nie wiem, ale idę po picie. Idę po... Idę po piciu.
To idź po piciu.
Piciu!
Dobra, nie drzyj mordy. Zaraz mi się coś stanie. I czemu jak ja mówię, to... Dobra, nieważne. Tomek, to w ogóle żyjesz? <laughs> Pierdala jakieś... Gówno.
Ja pierdzielę, wiecie, że ja akurat w tej chwili mam tosty?
To masz dać gotowość i jawczyć.
No idę sobie tosty zrobić.
To jak ja przeżyję, jak będę awczyć?
Yy, Filip, daj mi lidera, bo muszę Tomka wywalić. Bo on jest tosty jakieś robić.
No. Hamburger.
No to wyjdź, albo Filip, daj mi lidera.
Ja nie powiedziałem, że teraz idę robić tosty.
Powiedziałeś. Albo dobra, niech se tu stoi, jak chce. Boże. I tak wykorujemy. Filip, daj ready. No.
The fuck. Dobra. Ja tu będę awczyć, za niedługo wrócę.
Be right back. Ej, ale on ma fajny ten. Ma fajny ogarnięty live. W sensie szakal. Bo on na ob...
Zazdrościsz?
Bo, bo on na O B S-ie y, ten live'uje i ma różne nakładki, a ja tylko mogę mieć to, co mam.
To weź sobie O B S-a pobierz.
Tylko mogę mieć to, co mam.
Ale ja nie lubię mieć, no. W sensie nie... Jakbym miał dwa monitory, to będę live'ował na O B S-ie, ale aktualnie to nie ma sensu.
Mogę ci odsprzedać jeden taki mój taki stary L G.
Żadne Dobrze.
No to daj mi, Filip.
Będziesz miał trzy.
No to daj, będę miał trzy.
Tylko on ma prehistoryczne wejścia.
Ej, Darek, masz gdzieś tego laptopa szarego, co ojciec miał w warsztacie. Monitor.
Tak, to jest kloc, to mi się na monitor nie przeniesienie, znaczy no to... Ej, chodź na stronę Czechy, ktoś, nie wiem, kto leci z nami. W ogóle tu gra.
Ej, banda... Nie, nasiorbane. Nasiorbane.
Twoja stara jest sierpa, gościu, przez serio. Nic ci nie lecę, żadna sierpa.
Bandażownica wróciła do gry tak w ogóle?
A była usunięta? Nie wiem, czy jest usunięta, czy cokolwiek.
Była usunięta.
Ten se poleciał w busie. <laughs> Ej, gdzie lecimy? Na jaki domek? Dobra, ja jestem na ceglaka. Filip, chodź ze mną na ceglaka. Ja biorę go od dołu, ty bierz go od góry. Jezus Maria, nic nie ma na dole. Jezu, jeszcze Tomek tu z nami przeleciał. Tomek, nikt cię tu nie chciał.
Czekaj, ja was widziałem, tutaj pierwszy.
Ej, bo tu jakieś typy chodzą, a nic nie mam, co nie? Filip, czy ty go... Filip, czy... Filip, wyjdź z tej gry, błagam cię. Ty zmarnowałeś do niego dwadzieścia strzałów. To był... Mogłeś go... Nie, to nie masz.
Bo się ruszał za bardzo.
Filip, to jest bot, mogłeś go skillofować. Ale wolę słyszeć ma spoko, rozumiem.
Ja, ja sam jestem jak ten bot.
Czekaj, ja idę jakiegoś typa zabić, bo ja nie mam w ogóle ammo. A jeszcze ten ma jakieś te macy. Dobra, mi by się taki helpik mały przydał. Filip, weź go.
Dobra.
Ja nie mam maców. Dawaj go z dwóch stron bierzemy. Ty, tu nie ma, dobra, spieprzamy. Dobra, nie ma materiałów, nie? Ej, dobra, pierwsza gierka przegrana, możemy już poddawać. Dach zbuduj. Dobra, wychodź z tej gry. Nie miałem żadnych itemków, jeszcze wszyscy nad jeden domek poszli. Dobra, do dupy jest tego, co nie? To jak możesz wyjść z tej gierki, co nie?
To bo mogę wygrać tą grę.
No.
Wróciłem yy, i widzę, że leżę w wodzie.
<laughs> Zesrasz się. Ty możesz wyjść z gry. W sensie nie możesz, a wyjdź. Filip, ty też wyjdź.
O matko, tu jest dwóch typów w ogóle przy mnie.
Wyjdźcie z gry.
Dawaj ich z siekiery.
Już. Yy.
Siekiera, motyka, bimber, szklanka.
Jak daleko jest yy, Darek?
Ja jestem w lobby.
Za daleko.
Wyjdź z gry po prostu.
Ej, czyli co oglądacie, czy wygram, czy nie? A, widzę, że wyszliście.
Ja jestem. Dobra, chodźcie do lobby. Tomek, chodź do lobby.
Też mam wyjść?
Tak, wyjdźcie wszyscy.
Tak.
Chyba że nie chcesz grać, no w sumie.
Nie no, wrócę, bo sam nie dam rady.
Tomek, rozumiesz, znaczy wyjdź z gry. Ja do lobby masz wejść, a nie... Co?
Boże.
Chcesz grać czy nie? Ej, dobra, Tomek nie chce grać. Weź go, Filip, tam kiknij.
Za bardzo mu się telefon zagrzał.
Nie wiem, ma downa ogólnie. Weź go kiknij. Tomek, czy ty będziesz grał, czy nie?
No wyszedłem z gry chyba, nie?
A, dobra, no to weź go wywal. Dobra. I można grać. Normalnie.
Nie, spierdalaj, ty masz downa.
I dalej cię ktoś ogląda, yy, Kacper?
Nie.
A, ok.
Jest jedna osoba i to jestem ja. Na telefonie.
Ty, ale za to mnie ktoś ogląda, chyba Tomek nawet. <laughs> Jak ja mam zobaczyć, kto mnie ogląda, bo nie wiem.
Co chcesz zrobić?
Zobaczyć, jak kto mnie ogląda. Chuj dupa sercu. Raz będzie pan.
No okej, jak chcesz mnie za to banować, to spoko.
<laughs> Gdzie mogę wysłać donate? Nie mam do, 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 do dotacji włączonych.
Super, że to będzie na moim live'ie, którego i tak nikt nie ogląda.
Filip, weź to wyłącz. Bo mi zaraz mózg wybuchnie.
Wcześniej dwie osoby oglądały, teraz nikt.
A mnie teraz jedna osoba ogląda.
Za.
O, już zero.
Tylko ja nie wiem, czy, nie wiem, czy ty przez to copyrighta nie dostaniesz czy coś.
Yy, Jak się robi live'a, to nie liczą, bo po prostu nie sprawdzają tego na bieżąco. Jak stawisz to na YouTube'a jako wycinek ze streama, to już mogą.
Daria, Daria.
Ale mnie nie zbanują raczej.
Ale ostatnio sobie oglądałem takiego jednego, co rysował sobie coś tam, nie?
Jaka Daria, Daria?
W programie. Muzyka leciała i mu ucięli live'a.
Tomek? Brałeś coś? Boże święty.
I coś brałeś.
Ej, u mnie pod live'em się dzieje gówno burza.
O, Jesus, pierdzielę.
Gówno burza, poczekaj, muszę to zobaczyć.
Będę go oglądał.
Ale ja jestem idiotą, co nie?
Komu tak trzeszczy mikro? Bo zaraz umrę.
Darek, podaj nazwę kanału.
No przecież wysłałem na grupę.
Niemożliwe.
To zobacz, czy możliwe. Turu, turururururu. Ale mam ten czat widoczny.
Asum triti trichar bas, aram resteri trinta. Oj dupa. Gdzie mogę przestać donate? Zaraz będzie ban. Z D. <laughs>
Chodź na słonę. Nie, Filip, nie.
Za późno.
No to ty tam leć, pa.
Gdzie spadliś?
Ja lecę tu.
Ja nie widzę swojego skina. O, już widzę, dobra.
Gdzie lecimy? Do Filipa czy do kogo?
Do mnie, do mnie, szybko.
No ale tam będą już typy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dobra, chodź do nas, się pan szwary. Tam będzie miliard typa już.
Trudno. Ja robię misję.
Jaką misję?
Ogólnie robię misję.
A. Ty co robisz, debilu?
A? Przeleciałem przez to, niemożliwe.
Ja przez chwilę poawczę.
No to i tak to ugramy. <laughs> Żartowałem.
Kurde.
Dobra, mam P M A zielonego. Przyląduj na farmie w siorbwanych szywarach i coś tam potnych coś. Siema, Fajfus. Tylko dziesięć kawa dostaliśmy.
I ja bym jednak wolał sobie znaleźć coś do strzelania, wiesz? I wydaje mi się, że tak zrobię.
Czy ktoś z was buduje obok mnie?
Nie. Wiem. Nie, właśnie chyba nie wiem, co robisz.
Pomocy!
Gościu, nie ma nic do strzelania. No w sensie mam Famasa, ale i P M, ale chodzi mi...
Ktoś mnie śledzi. No chyba ma pistolet.
Chodzi mi o...
A nie, już mnie zabija.
Chodzi mi o... Chodzi mi o pompę. Jezu, Filip ma dwa H P. Jesteście... Jesteście szakale małe.
To... To był bot.
Filip, chodź do mnie. Czemu to już ma mało H P?
Eee, bo niedużo.
O, pompa ty tu jest.
Pierwszy zobaczyłem tą skrzynkę.
Ostatnio też tak było i nie zabrałeś.
Dawaj tą apteczkę.
Nie dam ci nic.
Dawaj tą apteczkę.
Nic nie dam, masz więcej H P ode mnie. Hmm. I dobra, bo tu już jest za dużo typa. W sensie nie ma tu w ogóle typa, ale za dużo ich tu jest. Ktoś tu zaraz przyjdzie. I słyszę kogoś i to mo- <gasps> Tu jest typo. To to jest bot. Oddawaj to, śmierdzielu. A dobra, w sumie.
Do mnie ktoś strzela.
Idziemy.
Kto idzie?
Nie bój się.
Ała.
Kto idzie, ten idzie. Czemu on pływa?
Help!
Słuchaj, tu jest typa w ogóle. Z każdej strony do mnie strzelają. Filip, czy ty robiłeś dziesięciu typa? O kurde, ktoś idzie od pleców.
Ja, ja go odcucę, dawaj.
Czekaj, bo ja muszę się dokopać, bo tu wszędzie jest blacha i to jest... I co tu chodzi? Ktoś tu jest, ale go nie ma. Nawet dwóch typa już słyszę. Ale nie widzę.
Cały oddział porobiłem, ja nie mogę.
Dobra, połowa graczy została.
Ej, dobra, ja mam typów, ale nie wiem gdzie są.
Te pomocy, bo... Coś się zbagowało.
Ej, chodźcie tu. Filip, chodź. Ej, nie wiem gdzie są te typy. Dobra, ta gra jest dziwna.
Mam problem.
No już, chwilę, czekaj moment.
Ja też mam.
Tekstura drzewa się chyba baguje.
Ja mam dwóch typa, ale nie wiem gdzie są. Filip, chodź tu.
To jest.
No tu jest jakiś.
No super.
Nic nie widzę, bo mi drzewo zasłania.
A ja nic nie widzę, bo... Bo, bo nie mam.
Kasper tutaj.
Ktoś mi plecy idzie.
Jeszcze plecy.
A ty mi... Ktoś mi plecy idzie, a ty mi wyjście zasłoniłeś.
Ej, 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 ej. Te rude flety, no.
Czemu ta... Pompa bije po dwadzieścia jeden. Kurwa, zajebiście, nie?
Nie.
Dobra, opuszczajmy tą zgrywkę, bo materiałów nie mam ani nic. To jest po prostu zajebiste. Jeszcze mój aim jest jak szturmowca rzeczywiście. Z tego.
I'm szturmowca.
A widzisz, miałem rację.
Zabiłbym ich dziesięć razy. Polecieć na miejscówkę Filipa, od razu giniesz.
Od razu. Porobiłem oddział i pół.
Wow.
Wykonać rozkaz sześćdziesiąt sześć.
<laughs> O nie. Błagam, nie.
Czemu nie? Ja pierdzielę, uwielbiam to.
Ten skin pasuje do tego jak nic.
Filip, kiedy mi kupujesz y, ten bilet rozgrywek?
Na razie to muszę dostać wypłatę.
Jaki bilet rozgrywek?
Ale kupisz mi? Karnet, nie?
A kto wie?
Mhm. Mi chciał kupić. Ale już miałem. Haha.
Ale że sobie kupiłeś sam.
Ej. Stream mi się wyświetlił w dobrej tej jakości.
Oglądaj sobie mojego streama, jest lepszy niż twój.
Być może nie jest aż tak źle. Co?
Oglądaj sobie mojego streama, jest lepszy niż twój.
Kacper?
Mm, ciebie ktoś lubi.
Chcia... Chciałbyś na ten sezon, czy na następny?
Na ten. A kiedy się ten kończy?
Czy nie wiem.
Śpiewaj.
No to może być na ten.
To trzydzieści dni około. Znaczy nie, mniej trochę. dwadzieścia.
No to nie wiem. W sumie.
Na pewno za dwadzieścia pięć dni się kończy.
Gdzie są... O. Tu można.
Ej, fuck.
Na słon...
Fortnite mi tak właściwie dobrze chodzi.
Tu. Dawajcie tu.
A cię tepa.
Tu.
Po co tam?
Tak se.
Aha, to ja lecę tu bliżej.
To jest ład... To jest ładna miejscówka.
To ja lecę tu.
Mniej przyleciliśmy tutaj zwiedzać.
No jak to nie?
Aha, dobra. Więc tak jak Fortnite szedł mi dobrze, to już nie. Już jest tragedia.
Wy wykrakałeś.
I tak by to było tak źle. Ja pierdzielę.
Tu jest mało osób, dziwne, ale mało osób. Mniej niż na słonych trzech.
Mało?
No, mniej niż na słonych strzechach.
Cztery chyba, albo więcej. A ja nawet nie mam jak się bronić, bo nie mogę wejść do budynku.
No! Jaka ruda menda.
A ja nie mam żadnej broni.
Ty przynajmniej coś widzisz. O. Filip, czy tobie jest bezpiecznie w miarę?
Ja umarnąłem.
Aha. Super.
Idzie ktoś znowu. Uważaj.
No, czemu nie mogę przeskoczyć murku? Wszystkie drzewa powodują, że nic nie widzę. Widzę przez ściany ogólnie, pozdro.
Mam osiem H P.
Świetny cel.
Wiem.
Czemu ja mam tak...
Ale bym się doktora Peppera napił.
Ktoś mi pomoże.
Ja się kampię, bo mam osiem H P.
Aha, czyli został tylko ten typ, który nas nie zna.
Ale ograł. W sensie jeden team na pewno. Co do reszty to nie wiem.
O matko, w końcu widzę.
Ty, bo tu jakiś gościu na mnie wierzy, help me!
O! Zabiłem go!
Wow, dobra, ja biorę apteczkę. Weź go sobie dobi. Ja potrzebuję... W sumie to już nic nie potrzebuję. Wziąłem tę apteczkę i idę się uleczyć. Ej, bo Filip pak kartę...
Dobra, już.
Filip... O dobra, coś wziął tą kartę, dobra, nice. Filip, widziałeś mojego aima?
Ej, w ogóle granie w Fortnite'a na Steamie to tragedia, musimy przejść na Minecrafta.
Dlaczego?
Bo to jest tragedia.
Nieprawda.
A masz Kas Kasper, a masz Minecraft tego Bedrock Edition, czy tam Windows dziesięć Edition?
A po co ci Bedrock Edition?
Bo na konsoli, żeby z wami grać, to musicie mieć ten Bedrock Edition albo dziesięć Windows Edition.
Windows dziesięć gdzieś mam. Nie wiem, czy dam radę się zalogować. A, i zbagowałem się na, na dachu.
Bo ja mam Bedrock Edition. Ale nie będę grał na Bedrock. Właśnie nikt na niej nie gra.
Ej, dobra, faza jest taka, że jeżeli nie gracie ze mną w Minecrafta na komputerze, to ja gram sam.
O.
Yy, to pa.
Bo ja nie, nie mogę grać w Fortnite'a na streamie.
Dlaczego? To nie streamuj.
No bo mi po prostu się nie wczytują miejscówki.
To, to nie
Ja
No to wyłącz
streamuj.
prawie nic nie widzę.
streama!
Ja mam streama, to wystarczy. Naprawdę ci mówię.
Co?
Wyłącz streama, ja mam streama, to wystarczy.
Ale ja też zrobię streama.
<laughs> Jak chcesz mieć streama, to, to nie będę grał w Fortnite. Jak... O, czekaj, daj te małe potki, bo ja potrzebuję do full tego. Ja pierdolę.
Ja nie mam tych notek.
Ale ktoś tam miał. Ja mam w ogóle fioletowego taktyka. Potrzebuję jedną małą potkę. Gdzie te potki są?
Siema, siema, o tej porze i tak nie patrzę chyba na czat, ale zero. O, wiem kto to ogląda. Siema, siema. Ktoś mnie ogląda tak właściwie, wow.
Mur zapewnie.
Nie. No you to chyba Sara będzie. Ale nie wiem, ona chyba miała inne konto. To jest albo Sara, albo Julka. Bo one obie używają tego cytatu. A nie, Paulina używa tego cytatu, ale Julka... W sumie to, są, to chyba wszystkie trzy mogą używać.
A gdzie są te małe poty?
Trzy na jednym koncie.
Wypiłem.
Już zostały zużyte.
Aha, no to po co? Ja pierdolę, po chuj ja tu przyszedłem.
Eee,
Nie no, żartuję, ja wypiłem jedną dużą tylko, chłopie.
To daj małe.
Ale ja nie mam.
No to gdzie one są?
ja je oznaczałem sto razy na żółto.
Nie wiem.
Nieprawda, na żółto ich nie ma.
Więc ogólnie...
Na, na żółto jest furgonetka restartu. Zaznaczona.
Ale w tym miejscu właśnie były żółte te, te potki wcześniej.
Ja pierdolę.
Były, ale ich nie ma. Chyba.
Hmm, teraz jebnę.
W ogóle to...
W ogóle to potrzebuję snajpę i potrzebuję leczenie i potrzebuję wszystko.
Co mam robić? To jest skrzynka, więc może będzie. Ej, niebieski. O nie, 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 pomoc! O matko, to ty, Jesus.